Milcz. Nie odzywaj się. Milcz.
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 Nie odzywaj się.
Nie odzywaj się.
Milcz. Milcz. Nie odzywaj się. Nie odzywaj się.
Dziewczynki się tak nie zachowują. Nie bądź jak chłopak.
Nie bądź jak chłopak.
Dziewczynki się tak nie zachowują.
Dziewczynki się tak nie zachowują.
Nie, dziewczynki się tak nie zachowują. Nie bądź jak chłopak.
Nie wolno. Nie wolno. Nie wolno.
Ale dlaczego? Nie rozumiem.
Bądź miła i grzeczna.
Nie rozumiem. Dlaczego?
Bądź grzeczna. Bądź miła i grzeczna.
Miła i grzeczna, grzeczna i miła.
Bądź miła i grzeczna.
Grzeczna i miła. Miła Miła, grzeczna.
Bądź grzeczna.
Miła, grzeczna, miła, grzeczna.
Bądź miła i grzeczna.
I miła.
Bądź grzeczna.
Miła,
Bądź miła i grzeczna. Bądź grzeczna. Bądź grzeczna i grzeczna. Bądź miła i grzeczna.
Rozczarowałaś nas.
Rozczarowałaś. Nie tak.
Rozczarowałaś. Rozczarowałaś. Rozczarowałaś nas. Rozczarowałaś nas. Rozczarowałaś.
Nie taka.
Rozczarowałaś nas. Nie taka. Nie taka. Nie taka. Rozczarowałaś nas. Nie taka. Nie taka. Rozczarowałaś nas.
Sama sobie nie poradzisz. Sama nie poradzisz sobie sama. Nie poradzisz sobie sama. Sobie nie poradzisz. Sobie nie poradzisz. Nie dam rady. Nie poradzisz sobie sama. Nie poradzisz sobie sama. Nie dam rady. Nie poradzisz sobie sama.
Boję
Nie poradzisz sobie sama.
Wstydzę się.
Sama sobie nie poradzisz.
I dlatego się chowam. Cicho. W jaką jesteś zaklęta opowieść? Czy jesteś świadoma? Czy jesteś świadoma? Czy jesteś świadoma? Świadoma, świadoma, świadoma.
Chciałabym.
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 Chciałabym. Chcę. Świadomość uwalnia.
To ty decydujesz.
Dasz radę. Działaj.
Odważ się.
Dasz radę.
Ty decydujesz.
Działaj.
Wszystko jest dla ciebie.
Możesz więcej niż myślisz. Możesz więcej niż myślisz. Możesz więcej niż myślisz.
Świadomość uwalnia. Zapraszamy Cię do wspólnej podróży. Dominika Majewska i Małgorzata Iri Jakubowska. Kobieta świadoma siebie. Program rozwojowy dla kobiet.
Czy jesteś świadoma? Świadoma? Świadoma?